Zawitała już na dobre do naszej szerokości geograficznej.
I nie mowa tu o złotej polskiej jesieni, ale o grypie. W ostatnim tygodniu października zachorowało ponad sto tysięcy Polaków. W województwie łódzkim blisko cztery tysiące. Dziennie grypa dopada około dwudziestu dziewięciu osób. Najwięcej przypadków grypy występuje wśród dzieci i młodzieży.
Dzieci od września ruszyły do szkoły, przedszkoli, żłobków. Wobec tego ta grupa głównie w tej chwili choruje i jest takim transmiterem zakażeń na dorosłych.
Często posiłkujemy się domowymi sposobami ochrony, jednak najlepszą formą profilaktyki pozostaje szczepionka.
Jest to stosunkowo najtańsza metoda profilaktyczna, ponieważ jedna dawka szczepionki dla osoby dorosłej to jest koszt około dwudziestu dwóch, maksymalnie do trzydziestu złotych w zależności od firmy farmaceutycznej, która była producentem tej szczepionki. Przypominam, że na razie niestety szczepionka ta zabezpiecza na jeden sezon.
W tym roku priorytetem jest szczepienie kobiet w ciąży, ale i nie tylko.
Szczepienie wszystkich osób, które posiadają przewlekłe choroby, przede wszystkim układu oddechowego, krążeniowego oraz choroby metaboliczne. Wszystkie osoby starsze, pięćdziesiąt pięć plus oraz pracownicy służby zdrowia jako osoby, które właściwie są na pierwszej linii tego zakażenia oraz mogą stanowić transmitery, czyli przekaźniki tego zakażenia.
O zapobieganiu grypie muszą pomyśleć także osoby, które mają częsty kontakt z dziećmi, osobami chorymi i starszymi. Zanim dopadnie nas jesienne przeziębienie lub grypa, ważne jest zapobieganie, a tu najlepszym, najtańszym i najprostszym rozwiązaniem jest aktywny i zdrowy tryb życia. Pomyślmy na przykład o spacerze czy rowerowej przejażdżce, oczywiście przy sprzyjającej pogodzie.